Dzisiaj rozdrabniamy gałęzie nie tylko po to, żeby się ich pozbyć, ale też po to, żeby wyprodukować sobie biomasę, która jest genialna w wielu, wielu zastosowaniach. Nie palę ogniska, tylko rozdrabniam gałęzie i to nawet dosyć, dosyć spore. Pierwsza część, ważne, jak jesteście ubrani, uwierzcie mi, zaraz wam powiem dlaczego i co się może stać, jak się źle ubierzecie. Druga część, podejdziemy sobie do rębaka, go odpalimy, jeżeli chodzi o spalinowy, który może być trudniejszy trochę w obsłudze niż elektryczny, elektryczny dużo słabszy. Pokażę wam i trzecia część, już samo rozdrabnianie. Więc po pierwsze, rębak będzie głośny, yy, zwłaszcza spalinowy będzie głośny. Słuchawki naprawdę, naprawdę umilą wam życie. Wydajcie te parę dziesiąt złotych na słuchawki. Druga rzecz. Kombinowałem z takimi zwykłymi okularami plastikowymi. Tędy wpadają jakieś, jakieś tam drzazgi, latające wióry. Potem wziąłem sobie, kupiłem i też nawet nie takie tanie, chyba z trzy M, okulary z taką gąbką, czyli szczelne, nic tu nie wpada, ale parują i to naprawdę w różnej temperaturze i to się okazuje być najlepszym rozwiązaniem. Używam tego do koszenia trawy, używam tego do cięcia drewna, używam tego do rębaka. Bardzo dobra sprawa. Chroni twarz. Pamiętajcie, że rębak czasami wam coś odbije. Nie chcecie nie tylko dosta- nie dostać w oczy, ale nie chcecie też dostać w twarz, więc to jak najbardziej. I teraz bardzo ważna rzecz. Jak jesteście ubrani? To jest idealny ubiór. Ale jak, jakbyście, jak sobie przypomnicie z lat osiemdziesiątych dresy takie, jak one się nazywały? Kreszowe czy jakieś? <laughs> W ogóle coś takiego mocno sztucznego, co jest śliskie, jest dobre. No raz, że strzepiecie brud, ale pamiętajcie, że rozmaite, rozmaite gałęzie. Będziecie mieli czereśnie, będziecie mieli akacje, będziecie mieli róże, a róża to już jest w ogóle wredna w tym temacie. Złapie was i wciągnie was do środka, dlatego że rębak wciąga gałąź. Jeżeli gałąź złapie was, wciągnie. I jeżeli bezpiecznika nie będziecie w stanie wcisnąć i wyłączyć w tym momencie rębaka, to po prostu was wciągnie i też was przerobi na biomasę. I słyszałem już o ludziach, którym nawet nogawkę wciągnęło i, i, no, i, i nie mają nogi. Po prostu nie mają stopy na przykład. Więc bardzo ważne, to ma być śliskie. Żadnych sznurków, nic czepnego. Tak jesteśmy ubrani. Zabieramy się do rębaka. Okej, to jest nasz rębak. Musicie znać swój rębak. Jeżeli kupujecie rębak i w opisie czytacie podczas zakupu, że poradzi on sobie z gałęziami o grubości do dziesięciu centymetrów, to szykujcie się na siedem centymetrów zdrowej gałęzi, a dziesięć centymetrów zbutwiałej gałęzi. To jest zabezpieczenie. To jest ramka, która sprawia, że jeżeli zacznie was wciągać do rębaka, to chcąc nie chcąc wyłączycie zapłon, no i rębak się zatrzyma. Problem jest taki, że to powinno być na górze, a nie na dole.
Tak to wygląda bardzo bezpiecznie, ale kiedy wrzucacie gałęzie, gałęzie będą często pociągały za sobą tę ramkę i wyłączały wam silnik, co znaczy, że jeżeli tam w środku już jest gałąź i zęby wałka już tę gałąź rozdrabniają, a my zatrzymamy silnik, to nam się to zakleszczy. Wtedy nie da się wyciągnąć gałęzi, trzeba to rozbierać. To jest niedobre dla rębaka, niedobre dla niczego, dla silnika, dla, dla samego wałka i wkurzające dla was. Bardzo, bardzo czasochłonne. Niestety wiele osób to wyłącza. Tu powinien być jakiś grzybek, jakieś coś. To tylko wam mówię, że tak to jest. No, nie zalecam wyłączania tego, ale, ale też może to być problematyczne. Kolejna rzecz, musicie znać swój rębak. Czyli oczywiście zaczynacie od gałęzi cieńszych. Sprawdzacie, jaka grubość będzie ok dla waszego rębaka. Ja swojego rębaka rozpędzam do maksymalnych obrotów. Wtedy silnik sobie pracuje najfajniej, nie zwalnia bardzo podczas, podczas rozdrabniania gałęzi. Taka gałąź twarda, zdrowego, żywego jeszcze drzewa spokojnie przez mój rębak przechodzi. Natomiast, widzicie, to jest gałąź bardzo fajna, bo jest słabo rozgałęziona, czyli jak ją wrzucę, to zobaczycie, ona sobie przeleci, potem te, ga- te gałęzi wciągnie. Pamiętajcie tylko o tym, że im więcej tu będzie gałęzi rozgałęzionych, tym bardziej one sumują się swoją średnicą i może się nagle stać, że wasz rębak się zatrzyma. Nie chcecie, żeby się rębak zatrzymywał, więc trzeba brać to pod uwagę. Kolejna rzecz jest taka, jeżeli macie coś tak bardzo rozgałęzionego, no to nie ma się co siłować, a może mi się uda wcisnąć, może tak, może tak. Nie, potnijcie to sobie, nawet sekatorem zaraz wam to pokażę, tak żeby tych gałęzi mieć, no żeby mieć przynajmniej podwójne, a nie aż tak bardzo rozgałęzione. No i niektóre będzie lepiej wkładać w taki sposób, tak żeby te gałęzie się składały i wjeżdżały, a niektóre wkłada się lepiej gałęziami z liśćmi yy, przodem, jeżeli one mi się tutaj mieszczą, fajnie mi się to wszystko wciąga. I jeszcze jedna rzecz, pokażę wam na przykładzie o, tego czegoś. Jeżeli mam coś, co wiem, że jest na granicy możliwości mojego rębaka, no to y, logiczne wydawałoby się, żeby zacząć od tej cieńszej strony. Czyli wrzucić to tak, jednak jest zupełnie odwrotnie. Czyli jeżeli mam jeszcze, to już jest y, pocięte, ale kiedy mam jeszcze dłuższe tutaj gałęzie, to wolę wkładać grubszą stroną, ale przytrzymywać, czyli nie pozwolić wałkowi, który rozdrabnia i temu ostrzu, wciągnąć sobie za dużo naraz, bo przy... To jest jeszcze spoko grubość, ja robię dużo grubsze nawet, ale przy właśnie dużo grubych on po prostu nie wydoli. Natomiast jeżeli ja go przytrzymam i tylko pozwolę mu po trochę brać, to tak. Tylko oczywiście tak już nie trzymamy. Dlatego mówię, dłuższe gałęzie. Teraz trzymam, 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 potem już sobie tę cieńszą część on już sobie wciągnie, ale grubszą przyhamowuje. To jest ogólnie to. Teraz pokażę wam, jak to odpalić.
Próbowałem różnych systemów, piły, piły elektrycznej, spoko to działa, ale to sekator jest po prostu najszybszy. I kiedy już wiem, że zaraz kończę docinanie tych gałęzi, mogę już rozgrzewać motor. Tutaj sprawdzamy poziom oleju. Teraz już Wam nie odkręcę dla pokazania w filmie, dlatego że za każdym razem, kiedy sprawdzam poziom oleju, trochę się go ulewa. Jest go tak, no tutaj do, do połowy, więc to jest do oleju. Oczywiście trzeba mieć paliwo. Tutaj włączamy zapłon. Mamy teraz odcięty dopływ paliwa, czyli włączam dopływ paliwa i włączam ssanie. Silnik jest zimny. Wyłączam ssanie. Ready? Przytrzymuję cięższą stroną. To jest dobre do popychania innych gałęzi.
Damy mu się schłodzić. I zostało nam takie coś. Ja już przy czymś takim nie chcę męczyć maszyny. I takie coś. I to. A reszta to elegancka biomasa. Za dwa lata będziemy to jeść. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia w następnym.